Hejka, hejka, dzisiaj już drugie podejście z nagrywaniem dla Was filmiku, bo niestety poprzedni filmik miałam już nagrany i ktoś mi po prostu pokrzyżował plany i cały filmik zepsuł, więc jestem po prostu wkurzona, bo naprawdę dzisiaj mam sporo rzeczy do zrobienia, już na spokojnie sobie nagrałam dla Was i mówię, dobra, to wrzucę na kanał i będziecie mogli sobie obejrzeć. I to niestety plany zostały pokrzyżowane, no ale cóż, takie rzeczy się dzieją i nagram Wam drugi raz, no po prostu tak wyszło. Także kochani, jeżeli macie ochotę posłuchać moich opinii na temat zużytych kosmetyków, to zapraszam serdecznie. Żeby nie przedłużać, to zaczynam. Więc tutaj zacznę od zużytego zmywacza do paznokci. Ja ten zmywacz bardzo lubię, bo jest tani, jest bardzo dobry do zmywania lakierów brokatowych, błyszczących, z którymi inne lakiery sobie, zmywacze, przepraszam, nie dają sobie rady, a ten daje radę i naprawdę jest fajny. Powiem Wam szczerze, że jego już dobrych parę lat używam i jestem z niego bardzo zadowolona i to jest pojemność 58 ml. Powiem Wam, że na dosyć długo starcza. Kolejną rzeczą jest to woda micelarna z firmy Biolove. Przyznam szczerze, że po raz pierwszy miałam z nią styczność. Jak byłam właśnie w Łodzi w Contigo, ona była w promocji i tak powiem szczerze, że skusiła mnie tymi borówkami, bo ja bardzo lubię kosmetyki pięknie pachnące, więc pomyślałam, że jak jest w promocji, to ją przetestuję i powiem Wam szczerze, że byłam z niej bardzo zadowolona, dobrze domywał makijaż, oczyszczał dobrze oczy z tuszu, także nie wysuszał skóry, pięknie pachniał, był bardzo wydajny, produkt wegański, naturalny, czego chcieć więcej i pojemność to jest, ojejku, myślałam, że mi spadnie, już Wam mówię, pojemność to jest 250 ml. Kolejną rzeczą jest to odżywka firmy L'Oreal Elseve. Powiem Wam, że jestem tą odżywką zachwycona, chciałam Wam serdecznie polecić. Z tej serii jeszcze mam odżywkę do spłukiwania, bez spłukiwania, bo to jest odżywka do spłukiwania. Bardzo dobrze wygładza włosy, bardzo dobrze odżywia włosy, bardzo dobrze tak Nabłyszcza włosy. Jest to cudowny produkt, który warto kupić, warto przetestować i warto do niego wracać. Powiem Wam szczerze, że jak będzie w dobrej promocji, bo w normalnej cenie regularnej jest trochę drogi, więc nie będę przepłacać i będę czekać na promocję, ale na pewno do niego wrócę, bo jest naprawdę cudownym produktem. I jeszcze też słyszałam, że szampon jest z tej serii bardzo, bardzo fajny i też zamierzam go przetestować. Dajcie znać, czy miałyście któryś z tych produktów i jak Wam się sprawdziły, bo mi się bardzo dobrze sprawdziły i jestem bardzo zadowolona, z tym, że malutki minusik za to, że opakowanie jest bardzo, bardzo twarde i nie da rady go przeciąć nożyczkami. Będę musiała takim specjalnym nożem, który mam z piłką tylko i wyłącznie do kosmetyków, przeciąć, bo tutaj jeszcze troszkę produktu mi zostało. No i niestety nie można go wydobyć. I to jest pojemność 200 ml. Także super produkt. Następny produkt włosowy jest to szampon firmy Joanna, chmiel i drożdże piwne, szampon normalizujący do włosów przetłuszczających się. Powiem Wam szczerze, że szampon sam w sobie bardzo fajny, bardzo dobrze domywał skórę głowy, włosy były takie odżywione, oczyszczone. Powiem Wam szczerze, że produkt bardzo gęsty, bardzo wydajny, tylko zapach miał taki średni, no ale tutaj nie o zapach chodzi, a bardziej o działanie na nasze włosy. Także na pewno do niego wrócę i po prostu będę go używać, tylko powiem Wam szczerze, że ja go nie widziałam nigdzie indziej, jak w Auchan byłam w Poznaniu, a tak to u mnie w mieście go nie widziałam i będę musiała polować, jak będę w Poznaniu. Ale ogólnie te produkty z Joanny bardzo lubię. Dajcie znać, jak Wam się sprawdzają, jeśli używałyście. I to jest pojemność 300 ml, ale na bardzo długo starcza. Także bardzo fajny, wydajny produkt. Tutaj czytam, żeby nie pomylić z maską. Odżywka regenerująca firmy Halitali, tak, czy ja dobrze mówię? Tak, Halitali Harmoji z taką słodką kaczuchą. Zobaczcie, tylko że tutaj przecięłam i po prostu jest, nie było widać tej kaczuszki. Powiem Wam tak, Cena nie jest adekwatna do działania na włosy, bo cena jest dosyć duża, tam 30 parę złotych było bez promocji, a maseczka taka sobie. Przyznam szczerze, że znam tańsze produkty, ale bardziej wartościowe dla włosów. Nie wiem, to jest tylko moja opinia. Być może któraś z Was miała tą odżywkę i Wam się sprawdziło, więc dajcie znać, jak u Was się sprawdziło i czy byłyście zadowolone, bo ja raczej już nie wrócę do tego produktu. To jest 200 ml i można te produkty z Haritari można dorwać w Hebe online, bo stacjonarnie u mnie w mieście nie ma. Także tak, dla Was taka informacja, jeżeli chcielibyście zakupić. Tym razem jest to produkt do mycia ciała, a jest to żel pod prysznic firmy Ziaja. Zapach mięta herbaciana. Przepiękny, orzeźwiający, taki odświeżający zapach, długo utrzymujący się na ciele, bardzo długo. Przyznam, że naprawdę jestem nim zachwycona. Już jest druga butelka w używalności i już tak naprawdę zbliża się ku końcowi do następnego denka, więc w następnym denku też zobaczycie ten żel, bo jest naprawdę super, tylko jest troszeczkę rzadki, co idzie za tym, że jest mało wydajny, no ale i tak do niego będę wracać, bo jest naprawdę super, bardzo ładnie pachnie, nie wysusza skóry, nic się z nią nie dzieje, także ja jestem zachwycona tym produktem. Dajcie znać, czy miałyście, jak Wam się sprawdził i to jest pojemność 500 ml. W promocji jest to cena 7-8 zł. Można go kupić w Rossmannie, można go kupić w Hebe. Także on jest w dużo, dużo właśnie taki dostępny w różnych sklepach, także nie ma z nim problemu. A butelka jest taka pogmatwana, bo jest miękki plastik i dlatego, za co serdecznie przepraszam. Kolejna rzecz do włosów jest to moja ulubiona, moje w sumie ulubione, bo to nie ta seria, tylko wszystkie te odżywki Gliss Kur Schwarzkopf są moje ulubione. Bardzo dobrze właśnie po nich się rozczesują włosy, włosy są takie zdrowe, nawilżone, błyszczące, nie obciąża włosów żadna z tych odżywek. Uwielbiam każdą wersję zapachową, tylko teraz czekam na dobrą promocję, bo one tak trochę po prostu sobie podrożały, no ale nic, poczekam i pewnie się doczekam. I to jest pojemność 200 ml.
Tutaj mam wodę toaletową z firmy Avon. Jest to woda Perceive Sunshine, pojemność 50 ml, bardzo fajna woda, odświeżająca, taka, jak to powiedzieć, taka neutralna, fajna, taka na co dzień, żeby po prostu się odświeżyć w takie ciepłe letnie dni. Jeżeli któraś z Was nie miała, to serdecznie polecam, bo naprawdę jest fajna i odświeżająca. Następna woda z firmy Avon jest to woda, już Wam mówię, Summer White Maldives. W tamtym denku była wersja różowa, w tym denku jest wersja zielona, o czym Wam chyba wspominałam, że mam tą zieloną. Jest jasna zielona i ciemnozielona. Właśnie jeszcze mam ciemnozieloną do zużycia, ale właśnie te obydwie, ta jasnozielona i ciemnozielona są super, bardzo takie świeże, orzeźwiające, w sam raz na lato. I to jest pojemność, już Wam mówię, chyba, Jezu, nie wiem jaka to jest pojemność, ale chyba 50 ml. Teraz dojrzałam 50 ml, także bardzo fajny produkt i ja tam, jak jest fajne promocje, to zawsze kupuję i mam to pod ręką, zwłaszcza latem. Następnym produktem jest to produkt krem pod oczy takiej niedrogiej firmy, a jak ta firma się nazywa, to nie wiem, to jest firma dla Rossmanna. To jest krem pod oczy witamina E. Witaminą E. Powiem Wam szczerze, że ten krem kosztował jakieś 10 zł, ale robił dobrą robotę pod okiem, na skórze pod okiem. Powiem Wam szczerze, że skóra była taka nawilżona, taka odżywiona. Powiem Wam, że byłam niemile zaskoczona, ponieważ no myślałam, że za tę cenę to coś się będzie działo, albo będzie się rolował, albo coś innego po prostu mi się w nim nie spodoba, ale powiem szczerze, że nie mam nic jemu do zarzucenia i na pewno do niego wrócę, ale z tej samej serii jest krem na dzień i na noc i też zamierzam przetestować, bo naprawdę ten produkt zrobił na mnie dobre wrażenie. Polecam Wam serdecznie. Tak on wygląda z bliska. I właśnie można go dostać w Rossmannie. I to jest pojemność 15 ml. Także polecam Wam przetestować, bo jest super.
Kolejna rzecz, przepraszam, że po prostu mam taki zgnuśniały humor, ale naprawdę, naprawdę ta sytuacja, że już miałam poprzedni filmik fajnie nagrany i naprawdę byłam zadowolona, że już będę go wgrywać i się nie udało. No ale no jakoś tak to mi wpłynęło <laughs> na mój humor. No niestety, bo dzisiaj trochę czas mnie goni. I tutaj jest taki krem, pewnie go znacie, Alantan Dermoline z witaminą A i D. Powiem Wam, że ja się staram mieć go zawsze zakupionego i mieć go zawsze przy sobie. Łagodzi podrażnienia, tak koi skórę, nawilża, odżywia, nawadnia, także czego chcieć więcej. Jest bardzo wydajny, taki treściwy w swojej konsystencji. Naprawdę ja jestem z niego bardzo zadowolona i to jest pojemność, już Wam mówię, 50 gram i to jest krem z pantenolem. Naprawdę jest fajny. Na pewno go znacie. Nie muszę Wam tutaj za dużo o nim opowiadać. Pewnie. Tutaj mój ulubieniec od dawien dawna jest to kuleczka firmy Nivea, wersja granatowa. Bardzo lubię kuleczki z Nivea, a zwłaszcza tą granatową i jeszcze używam w sprayu antyperspirant. Zawsze wracam, jak są promocje, to zaraz po prostu kupuję i używam. Także polecam Wam serdecznie. Tutaj jest 50 ml, chociaż one dosyć sporo podrożały, no ale czekam zawsze na promocję, aż będzie jakaś fajna promocja dostępna. Mój ulubieniec, niedawno odkryty z firmy Avon, jest to balsam w sprayu, wersja z arbuzem, balsam, już Wam mówię, balsam nawilżający, nawadniający, pojemność 250 ml, rewelacyjny produkt, aplikuje się super ekstra, szybko się wchłania, dobrze nawadnia, że człowiek ma takie poczucie, jakby wyszedł dopiero z wody i ta woda i ta skóra jest taka, jakby chłonęła ten balsam po prostu pełnymi garściami i jest taka naprawdę taka nawodniona. I to jest taki fajny efekt tej skóry. I właśnie długo utrzymujący się ten efekt. To jest moje drugie opakowanie, bo po poprzednim denku też było już zużyte. I powiem Wam szczerze, że teraz właśnie wczoraj robiłam zamówienie z Avonu i zapomniałam go zamówić. Byłam tak sama na siebie zła, że zapomniałam. No ale przy następnym już na pewno nie zapomnę i na pewno go zamówię, bo jest świetny, nad świetnymi i na pewno będę do niego wracać i będę go długo, długo używać, jeżeli Avon go nie wycofa albo nie zamieni na jakiś inny produkt, bo też sobie lubię ją robić takie figle w tym Avonie. Tutaj mam puder sypki firmy Wibo, wersja z bananem. Jestem z tego pudru bardzo zadowolona, nic się nie dzieje na twarzy po aplikacji, nie waży się z podkładem, nie robi efektu takiej sztucznej maski. Dobrze makijaż się trzyma na twarzy. Czego chcieć więcej? Ja jestem z niego zadowolona, jeżeli będzie w promocji, to zaraz go łapnę w Rossmannie. I on jest właśnie, pojemność jego jest, ojejku, 5,5 grama. Także polecam serdecznie. Następną rzeczą jest to kremik do rąk firmy Avon, wersja piernikowa, jeszcze świąteczna. Bardzo byłam z niego zadowolona. Ja zawsze lubię te kremiki z Avonu. One są takie treściwe, odżywiające, ładnie pachnące, mało kosztujące, więc bardzo często do nich wracam i staram się je mieć zawsze pod ręką. Także bardzo je lubię. Wy pewnie też, jak znacie i zamawiacie kosmetyki z Avonu, to pewnie je znacie, także za dużo tutaj nie muszę o tym produkcie Wam opowiadać. Następny produkt, powiem Wam szczerze, że trochę mnie rozczarował. Jak mnie swoim opakowaniem po prostu przyciągnął, tak swoim produktem odepchnął, ponieważ ten olejek do ust był taki lepki w swojej konsystencji, nawilżał na krótko, jakoś tak dawał taki efekt mało komfortowy na ustach i do tego jeszcze ten patyczek w środku, ten aplikator jest tak krótki, że nie można wydobyć do końca produktu i już denkuje, pomimo tego, że tam jeszcze troszeczkę na dnie jest, no ale niestety nie jestem w stanie go wydobyć.
I już raczej nie będę innych kupowała, innych testowała, bo bardzo lubię, jak wiecie, w moich denkach się pojawiają właśnie olejki z Avonu. Jeden jest shimmer z drobinkami, a drugi jest bez drobinek. Ja lubię ten z drobinkami i go niezmiennie kupuję, także do tego produktu już nie wrócę i nie byłam z niego zadowolona. Dajcie znać, czy go miałyście. Tutaj zużyłam chusteczki Pampers, nic dodać, nic ująć. One zawsze ze mną są, są odświeżające, długo utrzymują wilgoć swoją, ładnie pachną, tak świeżo i naprawdę jestem z nich zadowolona. I co mi się skończy jedno opakowanie czteropakowe, to kupuję następne i tak to się odbywa. To jest 52 sztuki tych chusteczek. Jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. No i cóż, na końcu pokażę Wam moją tradycyjną, piękną, różową sówkę, a w tej sówce cóż się może znajdować? Zużyte maseczki. Także zaraz Wam pokażę, jakie w tym miesiącu zużyłam. Nie ma ich za wiele, ale są. Coś powiem szczerze, że teraz jakoś tak mało tych maseczek używałam, co do mnie takie niepodobne, ale za szybko chyba żyję. Tutaj jest maseczka multinawilżająca maska, tylko nie pamiętam, z jakiej to było firmy, bo to od Ewuni dostałam, Sosnowca, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. I to była maseczka z aloesem, aloes, olej, awokado i prebiotyki. Powiem Wam, że bardzo fajna maseczka, aczkolwiek miała taką rzadką trochę konsystencję, ale bardzo fajnie odżywiała skórę twarzy. Następna maseczka jest to firma Perfecta, błyskawiczny lifting, ujędrnienie, podwójna siła kolagenu i retinolu. Powiem Wam tak, że ja bardzo lubię te maseczki z Perfecty, a w ogóle uwielbiam, jak już wiecie, płatki pod oczy z Perfecty. Te niebieskie, czarne, złote, zielone, bardzo je lubię i tutaj ta maseczka również mnie nie zawiodła, bardzo fajna i naprawdę się sprawdziła. O, jak tu już mówię o płatkach pod oczy, tak i są. Płatki pod oczy Perfecty i to są hydrożelowe płatki, kompres pod oczy, niwelują cienie, redukują opuchliznę. Powiem Wam, że te płatki w różnej wersji dla mnie się sprawdzają i są bezkonkurencyjne, naprawdę są super i będę do nich wracać. Jeśli tylko Perfecta będzie produkować te płatki, to ja będę wiernie do nich wracać, bo są rewelacyjne.
O, a tutaj grafika mnie przyciągnęła. Płatki pod oczy Isana. Zobaczcie, jaki słodziak. No po prostu słodziak. Jakby tu nie kupić takich płatków. Ale powiem Wam szczerze, że płateczki się sprawdziły. Dobrze się trzymały pod okiem. Dobrze nawilżały. Dobrze tak nawodniły skórę pod okiem. Odprężyły tą skórę. I naprawdę byłam pod wrażeniem tego, że właśnie tego efektu takiego odprężenia skóry. Polecam Wam serdecznie. Zresztą te płatki z Isana są super, ale w ogóle ta grafika to od razu mnie przyciągnęła i zaraz po nie sięgnęłam, chociaż miałam gdzieś tam swoje zapasy, to i tak te płatki kupiłam. Także były super, polecam serdecznie. Tutaj maska w płachcie Isana. To jest maska natychmiastowy efekt odświeżenia, efekt intensywnego nawilżenia 24 godziny. Powiem Wam, że bardzo przyjemna maska, dobrze, dobrze docięta, dobrze nawilżona, dobrze oddziałująca na skórę, nic dodać, nic ująć i polecam serdecznie. A tutaj oczywiście również mnie przyciągnęła grafika tej maseczki. A poza tym jak przystało na ciocię ananas i uczestniczkę grupy ananasowej, czyli mojej Karolinki i Ewusi. Bardzo serdecznie Was, kobietki, całuję i pozdrawiam. Nie mogłam przejść obojętnie koło tej maseczki, naprawdę, po prostu cofnęłam ją chyba w jednej sekundzie, jak ją tylko zobaczyłam. Maseczka, powiem Wam, że bardzo fajna, dobrze płachta docięta, dobrze nawilżona, ale producent mnie tu troszkę rozczarował, bo jest tu napisane, że relaksująca maska w płachcie latem odświeża swoim wyjątkowym zapachem. A powiem szczerze, że nie pachniała ananasem, nie pachniała niczym, pachniała po prostu sztucznością i to mnie rozczarowała. Tak jak grafika mnie zachwyciła, tak po prostu ten brak tego zapachu słodkiego, ananasowego i zapowiadającego po prostu słoneczne lato mnie rozczarował ten zapach, tylko po prostu no grafika była piękna i oczywiście ananasowa, no i jakby tu jej nie wziąć. I to jest firma Petit Maison, kupiłam ją w Auchan. Także ogólnie maseczka ok, ale zapach sztuczny.
I tutaj mój ulubieniec ulubieńców, nie pamiętam od ilu już lat, firma Ziaja, maseczka kozie mleko, kompres, mleczny kompres cera sucha. To jest maseczka, do której wiecznie, wiecznie wracam z przyjemnością, jak mam taki dzień, gdzie mam focha, albo nie wyspałam się, albo wiem, że będę miała trudny dzień, to zawsze sobie tą maseczkę nakładam na twarz, ponieważ to jest taki właśnie plasterek na taką zmęczoną skórę, zmartwioną, na taki niefajny dzień. To jest fajny plasterek na to, żeby się zrelaksować z tą maseczką na twarzy. Polecam Wam serdecznie, bo jest super, jest gęsta, treściwa, odżywiająca, otulająca, pięknie pachnąca, taką świeżością, takim kremem, takim właśnie fajnym opatrunkiem, dziwnie to brzmi, ale tak właśnie, jak to powiedzieć, tak otulająca, tak przytula ta maseczka, przytula. Właśnie można powiedzieć, to jest maseczka, która przytulająca. Polecam Wam serdecznie, bo jest niedroga, fajna i naprawdę działa rewelacyjne rzeczy na twarzy i dla zmysłów, także ja bardzo ją lubię i zawsze ją mam w swojej kosmetyczce, także polecam Wam. I tym właśnie akcentem kończę już moje denko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że może coś tam z moich opinii, moich tutaj poleceń Wam się przyda. Może po prostu któraś z Was z tego będzie mogła skorzystać. I ja powiem Wam, że cieszę się, że mogłam dzisiaj dla Was nagrać ten filmik, bo naprawdę rzadko jestem na tym YouTube, wiem, ale staram się jak tylko mogę coś tam dla Was nagrywać i z Wami być. I doceniam to, że jesteście, że piszecie komentarze, że klikniecie tą łapkę w górę. Dla mnie to dużo znaczy, bo ja jestem taką osobą, która lubi towarzystwo, lubi obecność drugiego człowieka i naprawdę doceniam waszą aktywność, waszą obecność na moim skromnym kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i zapraszam nowych widzów również do subskrypcji i do oglądania moich filmików, chociaż no, może nie są takie perfekcyjne i takie, ale najważniejsze, że chcę dla Was nagrywać, że jest naturalna, że właśnie chcę się z Wami podzielić moim kawałkiem życia, chociaż miały być też inne filmiki i pewnie też będą, ale to z czasem, jak trochę w moim życiu się tak uspokoi, poukłada i też będę miała taką spokojniejszą duszę, bo ostatnio to w tym życiu u mnie różnie bywa.
I cóż, kochani, no życzę Wam wszystkiego dobrego, spokojności duszy, uśmiechu na twarzy, ładnej pogody, odpoczynku ci, którzy jeszcze nie byli na urlopie czy na wakacjach. I dziękuję, że jesteście. Zaglądajcie tutaj do mnie. Napiszcie chociaż jedno słowo, bądź wyślijcie serduszko. Będzie dla mnie bardzo miło. <clears throat> I będzie to taką moją motywacją, żeby nagrywać następne filmiki i gdzieś tam się po prostu bardziej wdrażać w to nagrywanie i jak to się mówi, to nikt czyni mistrza, tak? Więc życzę Wam wszystkiego dobrego, przysyłam Wam buziaczki i po prostu do następnego filmiku. Mam nadzieję, że już niebawem, także buziaki przesyłam, pozdrowienia i do następnego. Pa, pa!